Wyobraźmy sobie sytuację, w której jesteśmy właścicielem spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, nie mamy pieczęci kwalifikowanej i nie planujemy jej zakupu. Co w takiej sytuacji? Jak powinniśmy dokonać logowania do KSeF-u?
W takiej sytuacji, aby móc uwierzytelnić podmiot w KSeF-ie, musimy złożyć zawiadomienie o nadaniu uprawnień na formularzu ZAW‑FA. I tutaj warto mieć świadomość tego, że tak naprawdę bez tego zawiadomienia żaden wspólnik, żaden członek zarządu ani prokurent nie zaloguje się do KSeF.
Przed przystąpieniem do logowania do KSeF-u musimy wybrać jedną osobę, która jako pierwsza uzyska uprawnienia do tego, żeby tam w imieniu podmiotu się zalogować.
To jest tak zwany superadmin. Pamiętajmy o tym i jest to bardzo ważne, bo właśnie ta osoba, czyli superadmin, jako pierwsza wejdzie do KSeF w imieniu spółki i to ona będzie miała upoważnienia do tego, żeby dać kolejne uprawnienia innym osobom.